Ojej, dziewczyny i chłopaki. Nie wiem, jak wielu to przyjmie, ale spotykam się z przyjacielem mojego syna. A mam trzydzieści osiem lat. To niesamowita historia. Posłuchajcie. Mam na imię Ola, mam trzydzieści osiem lat, tak, jestem już dorosłą kobietą, ale czuję się na osiemnastą. Z wyglądu bardzo atrakcyjna, wzrost sto sześćdziesiąt pięć centymetrów, waga pięćdziesiąt siedem kilogramów, mam długie falowane jasne włosy. Mężczyźni często zwracają na mnie uwagę, nawet na ulicy. Mieszkam w dwupokojowym mieszkaniu z synem, który studiuje na trzecim roku na uczelni technicznej. Z mężem rozstaliśmy się, gdy syn miał pięć lat i od tamtej pory sama go wychowuję. Chociaż często proponowano mi małżeństwo, postanowiłam, że dopóki syn nie zacznie sam zarabiać, nie będę się wiązać węzłem małżeńskim. Spotykałam się z mężczyznami, ale ostatnie pół roku nikogo nie było, nie spotkałam odpowiedniej osoby. Głównie siedziałam na portalach randkowych. Tam są tacy kandydaci. Niedawno wydarzyło się coś, co przewróciło mój świat do góry nogami. Wiedziałam, że mój syn ma przyjaciela, ale nie byliśmy osobiście zaznajomieni. Pewnego dnia zaprosił tego przyjaciela do naszego domu i przedstawił mnie. To moja mama, Ola. Przyjaciel okazał się wysokim, wysportowanym chłopakiem, mniej więcej o piętnaście lat młodszym ode mnie, bardzo przystojnym. Syn poprosił, aby jego przyjaciel, Tomek, został u nas na noc, żeby łatwiej im było przygotować się do egzaminu. Zgodziłam się i po kolacji rozeszliśmy się do swoich pokoi. Nocą postanowiłam wziąć prysznic, żeby się zrelaksować. Mamy wspólną łazienkę i toaletę. Myśląc, że wszyscy śpią, spokojnie się rozebrałam i weszłam pod ciepły prysznic. W myślach było różnie, wyobraźnia mnie podniecała. Nagle usłyszałam, jak otwierają się drzwi. Krzyknęłam ze strachu, widząc Tomka na progu. Wyobraźcie sobie, co poczułam w tym momencie. Co tu robisz? Zapytałam, próbując się zasłonić zasłoną prysznicową. Odpowiedział ochrypłym głosem, jesteś taka piękna, jak bogini z wody. Byłam trochę zszokowana tą bezczelnością i zapytałam ponownie, co tu robi, a on powiedział, że pilnie potrzebuje do toalety. Następnie niespodziewanie zaproponował, że umyje mi plecy. Wyobrażacie sobie? W środku coś we mnie zadrżało i podałam mu gąbkę, odwracając się plecami. A jeszcze parę minut temu wyobrażałam sobie go pod prysznicem ze mną.
Zaczął delikatnie myć mi plecy, mówiąc, że jestem bardzo seksowna. Potem pogładził moje plecy rękami i pocałował w szyję. Odwróciłam się i pocałowałam go w odpowiedzi. Spędziliśmy razem około godziny w łazience, ciesząc się sobą. Całował i pieścił mnie wszędzie. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie doświadczyłam. Byłam taka szczęśliwa, ale jednocześnie niespokojna. Poprosiłam go, aby zachował to w tajemnicy i oczywiście się zgodził. Od tamtej pory minęły dwa miesiące i go nie widziałam, chociaż nadal przyjaźnili się z moim synem, co oznacza, że nic mu nie powiedział. Pewnego dnia, gdy myłam naczynia, zadzwonił dzwonek do drzwi. Syn był na uczelni. Na progu stał Tomek. Przyszedł porozmawiać i wyznał, że nie może zapomnieć tamtego wieczoru. Ja też nie mogłam i myślałam o nim cały czas. Mocno mnie objął i zaczął całować. Wziął mnie na ręce i poszliśmy do mojej sypialni. Czas z nim był niezapomniany. Teraz nie mogę powiedzieć, czy to była właściwa decyzja, ale wiem jedno, kocham go. Mimo że jest o wiele młodszy. No i co, czy nie zdarza się, że kobieta jest starsza od mężczyzny? Od tamtej nocy, gdy Tomek przyszedł do mnie, zaczęliśmy się potajemnie spotykać. Nasze spotkania były rzadkie i starannie zaplanowane, żeby nie budzić podejrzeń syna, przyjaciół i sąsiadów. Rozumieliśmy, że taka sytuacja może zranić mojego syna i zniszczyć jego przyjaźń z Tomkiem, ale siła naszych uczuć była tak wielka, że nie mogliśmy zrezygnować z siebie nawzajem. Spotykaliśmy się w najbardziej niespodziewanych miejscach. Czasami wyjeżdżałam na kilka godzin pod pretekstem spotkania z koleżankami lub zakupów. Tomek czekał na mnie na parkingu przy najbliższym supermarkecie lub w parku. Wsiadaliśmy do jego samochodu i odjeżdżaliśmy w ciche zakątki miasta, gdzie mogliśmy spędzić czas na osobności. Inne razy przychodził do mnie do mieszkania, gdy syn był na uczelni lub treningach. Nasze spotkania zawsze były pełne namiętności i czułości, które staraliśmy się ukrywać przed oczami innych. Pewnego razu wynajęliśmy mały domek poza miastem, gdzie mogliśmy spędzić cały weekend razem, ciesząc się swoim towarzystwem. Tomek piekł grill i nie tylko, wiecie, o co mi chodzi. To miejsce stało się naszym schronieniem, gdzie mogliśmy się zrelaksować i być sobą. Spacerowaliśmy po lesie, gotowaliśmy razem jedzenie i po prostu rozmawialiśmy o życiu, marzeniach i planach na przyszłość. Ale mimo wszystkich środków ostrożności, uniknięcie podejrzeń było niemożliwe.
Syn zaczął zauważać zmiany w moim zachowaniu. Zadawał pytania, dokąd tak często wyjeżdżam i z kim się spotykam. Starałam się unikać odpowiedzi, ale czułam, że prawda wkrótce wyjdzie na jaw. Pewnego wieczoru, gdy wróciłam do domu po kolejnej spotkaniu z Tomkiem, syn siedział w kuchni z ponurą miną. Powiedział, że musimy porozmawiać. Serce zaczęło mi bić szybciej i zrozumiałam, że ten moment nadszedł. Mamo, zaczął, od dawna zauważam, że zachowujesz się dziwnie. Często wyjeżdżasz i nie mówisz, dokąd idziesz. Co się dzieje? Masz jakiegoś mężczyznę. To przedstaw nas. Westchnęłam i usiadłam naprzeciw niego. Kochanie, rozumiem, że jest ci trudno i masz prawo znać prawdę. Ale musisz obiecać, że wysłuchasz mnie do końca. Pokiwał głową, a ja zaczęłam swoją opowieść. Wyjaśniłam, że tamtej nocy spędziliśmy z Tomkiem czas razem, jakie uczucia między nami się pojawiły i jak zaczęliśmy się potajemnie spotykać. Opowiedziałam, jak starałam się zachować to w tajemnicy, żeby nie sprawić mu bólu. Syn słuchał mnie w milczeniu, a potem wstał i wyszedł z pokoju. Słyszałam, jak zamknął się w swoim pokoju i zrozumiałam, że potrzebuje czasu, żeby przemyśleć to, co usłyszał. Nie chciałam, żeby ich przyjaźń się skończyła, ale rozumiem, że nie jest to przyjemne, gdy twój przyjaciel spotyka się z twoją mamą. Minęło kilka dni. Syn praktycznie ze mną nie rozmawiał, unikał spotkań i zamykał się w sobie. Rozumiałam, że straciłam jego zaufanie i to rozdzierało mi serce. Tomek też czuł winę i niepokój z powodu naszej sytuacji. Postanowiliśmy na jakiś czas przerwać nasze spotkania, żeby dać synowi możliwość dojścia do siebie. Pewnego wieczoru usłyszałam, jak syn wszedł do mojego pokoju. Usiadł na skraju łóżka i cicho powiedział. Mamo, rozumiem, że masz prawo do szczęścia. Ale dlaczego właśnie Tomek? To mój przyjaciel. Tak nie można. Wzięłam go za rękę i odpowiedziałam. Wiem, że trudno to zrozumieć, ale serce nie wybiera. Nigdy nie chciałam sprawić ci bólu. Postanowiliśmy z Tomkiem przerwać nasze spotkania, żebyś mógł spokojnie żyć dalej. Westchnął i spojrzał na mnie. Mamo, chcę, żebyś była szczęśliwa. Ale wszystkim nam potrzeba czasu, żeby to przemyśleć i nauczyć się z tym żyć. Spróbujmy sobie z tym poradzić razem. Od tego dnia zaczęliśmy pracować nad odbudową naszego zaufania. Starałam się spędzać więcej czasu z synem, chociaż jest już dorosły, to często wychodziliśmy gdzieś razem.
Wspierałam go w nauce i życiu osobistym. Tomek też starał się utrzymać przyjaźń z moim synem, ale zaczęli spotykać się rzadziej. Z czasem sytuacja zaczęła się zmieniać. Syn stopniowo akceptował nasze relacje i rozumiał, że Tomek nie jest tylko moim partnerem, ale również jego przyjacielem, który nigdy nie chciał mu zrobić krzywdy. Zaczęliśmy więcej rozmawiać, spędzać razem czas i znajdować nowe punkty wspólne. Nasze potajemne spotkania z Tomkiem trwały nadal, ale już nie tak często. Staliśmy się bardziej uważni i ostrożni, żeby nie sprawiać synowi dodatkowego bólu i nie zniszczyć jego zaufania. Pomimo wszystkich trudności, nasze uczucia stawały się coraz silniejsze. Pewnego lata postanowiliśmy wybrać się na krótki urlop nad morze. Zaproponowałam synowi, żeby pojechał z nami, aby wspólnie poprawić nasze relacje. Syn zgodził się, chociaż z pewną ostrożnością. Czas spędzony nad morzem stał się dla nas przełomowym momentem. Cieszyliśmy się słonecznymi dniami, pływaliśmy w ciepłym morzu i spacerowaliśmy po malowniczych uliczkach małego kurortowego miasteczka. Syn stopniowo zaczynał dostrzegać, że nasze relacje z Tomkiem są szczere i pełne miłości. Pewnego wieczoru, gdy siedzieliśmy na brzegu i patrzyliśmy na zachód słońca, syn podszedł do mnie i powiedział: Mamo, widzę, że ty i Tomek naprawdę się kochacie. Było mi trudno to zaakceptować, ale teraz rozumiem, że najważniejsze jest twoje szczęście. Cieszę się, że masz takiego człowieka obok siebie. Objęłam go i poczułam, jak łzy napływają mi do oczu. To były łzy radości i ulgi. W końcu udało nam się przezwyciężyć wszystkie trudności i stać się prawdziwą rodziną. Stary, powiedział syn do Tomka, dbaj o mamę, nie daj Boże, coś się jej stanie. Znasz mnie. Od tego czasu nasze życie stało się bardziej spokojne i szczęśliwe. Już się nie ukrywaliśmy. Tomek stał się częścią naszej rodziny. Wspólnie planowaliśmy przyszłość i cieszyliśmy się każdym spędzonym razem momentem. Mimo całego szczęścia, które przyniósł nam ten czas, nigdy nie zapomniałam o trudnościach, przez które przeszliśmy. One uczyniły nas silniejszymi i nauczyły cenić każdy moment życia. Wiedzieliśmy, że przed nami jeszcze wiele wyzwań, ale teraz byliśmy gotowi stawić im czoła razem, jak prawdziwa rodzina. Pozostańcie z nami na kanale Opowiedz mi, słuchajcie innych historii, a także przysyłajcie swoje interesujące, szokujące historie na e-mail, który znajdziecie w opisie tego filmu. Dajcie lajka, subskrybujcie i udostępniajcie to wideo znajomym.